To można ciąć od początku i cały czas po
No nie, całego nie.
Tak.
Nie, żeby był inspektor na odbiorze. No.
Bezpiecznie może być.
Jest to droga o wysokich standardach, ponieważ jest bardzo szeroka, jeżeli chodzi o miejscowość Łebcz. Szerokość jest 6 metrów, chodniki po obu stronach od 1,50 m do 2 metrów. Długość całkowita drogi kilometr 44 metry. Ogólna powierzchnia 6397 metrów. Jako główny wykonawca po prostu zrealizowaliśmy to zadanie, uważam, że bardzo szybko, mimo że no miesiąc sierpień był kłopotliwym miesiącem, a mieliśmy tutaj taki mały szczegół, który wstrzymywał nam budowę, a mianowicie 7 drzew, których nie mogliśmy wyciąć, póki ptaszki no nie odlecą. Droga została ułożona nawierzchnia, główna nawierzchnia ulicy została ułożona z asfaltu betonowego, który nie posiada na środku szwa. A to jest bardzo ważne, ponieważ trwałość i gwarancja takiej drogi jest znacznie dłuższa, a my jako wykonawcy sobie zdajemy sprawę, że gwarancja w tej chwili jest bardzo ważna i jakość wtedy tego wykonawstwa. A pozwoliło nam na to raz, że technologia, którą zastosowaliśmy, dwa, że troszkę nam mieszkańcy przez to mieli troszkę gorzej, bo musieli korzystać z dróg bocznych, ale przy dobrej takiej współpracy 4 dni trwała ta akcja, gdzie mieszkańcy mieli utrudnione. To nie jest aż taki duża uciążliwość za, załóżmy, jakość, która została w tej chwili wykonana i zrealizowana.
Dzisiaj dla mieszkańców ulicy Długiej w Łebczu jest święto.
Czekali na tą drogę, jak mówią, 50 lat. Są bardzo szczęśliwi, że w takim standardzie i w takiej jakości droga ta została wykonana. 3 lata temu rozpoczęliśmy prace projektowe związane z drogą. Przygotowywaliśmy tę drogę do tak zwanych schetynówek w tamtym czasie. Dzisiaj nazwa brzmi inaczej, infrastruktura gminna i powiatowa dróg. Złożyliśmy wniosek i w ubiegłym roku otrzymaliśmy dofinansowanie 50% do wartości przedsięwzięcia. Po przetargu całkowity koszt nawierzchni i budowy drogi wyniósł prawie 1 400 000 złotych. Dostaliśmy dofinansowanie 660 tysięcy złotych, ale również przy okazji został wymieniony wodociąg główny zasilający posesję. Zostało wykonane całkowicie odwodnienie, nowe wjazdy. Także dzisiaj mieszkańcy cieszą się, widać to obok nas, gdzie przygotowali z tej okazji przyjęcie, piękny tort, poczęstunek, po prostu cieszą się. Ja również cieszę się z tej inwestycji i chciałbym podziękować wykonawcy, który w tym roku no niestety miał trudne warunki. Całe lato mokre, padało, głębokie wykopy, mieszkańcy znosili te trudności spokojnie i za to też bardzo serdecznie dziękuję. Życzę miłego użytkowania drogi. I była to nasza największa inwestycja drogowa, chociaż w tym roku tych dróg zrealizowaliśmy bardzo dużo, ale ta była największą i najdroższą inwestycją.
No, inwestycja jest bardzo dobrze wykonana, wjazdy są zrobione dosyć dobrze. No, droga jest bardzo dobrze zrobiona w nowym stylu.
Czy jest pan mieszkańcem tej ulicy?
Tak.
Ile trzeba było czekać lat na taką inwestycję?
No, ja tu mieszkam 50 lat i tak długo musiałem czekać na tę drogę.
Ale doczekał się pan.
No w końcu się doczekałem. No prace były bardzo dobre, chociaż były trudne warunki, bo pogoda była nieodpowiednia, no ale jakoś ludzie radzili, żeby z dojazdem do domu. No.
Uważam, że jest fajna. Bardzo nam się należała. Przez długie lata o to walczyliśmy. Uważam, że mogła być troszkę dłuższa zrobiona, tak? Bo jeszcze tam parę budynków na koniec zostało, które nie zostały właśnie objęte tą inwestycją, no ale może w przyszłych latach się uda. Chodniki na pewno tak, jest bezpiecznie dla ludzi, którzy spacerują i chodzą, ale natomiast no nie wiem, uważam, że powinny być raczej położone te zwolnienia takie na ulicy, bo niektórzy bardzo szybko tu jeżdżą.